Cześć! Dzisiaj chciałabym Ci przedstawić, jak wykorzystać jedną sukienkę do trzech różnych stylizacji właśnie w oparciu o koło barw, o połączenia ze sobą tych kolorów. Jeżeli jesteś ciekawa i zainteresowana, to zostań ze mną do końca. Więc zaczynamy! Pierwszą moją propozycją do takiej właśnie pomarańczowej, jaskrawej sukienki, co byś pomyślała, że no z czym ją połączysz? No ją można ubrać tylko samą albo, albo po prostu też z pomarańczowym, tak jak już mówiłam wcześniej w łączeniu kolorów, czyli monochromatycznie. Wybieramy pomarańczowe, ale inne części tej stylizacji to tak, żeby nie odwracały uwagi od tej jednak szałowej sukienki. Ale jeżeli mamy taką sukienkę, lub w ogóle jakąkolwiek pomarańczową sukienkę, albo po prostu masz pomarańczową koszulkę, to chciałabym Ci pokazać, jak możesz taki kolor łączyć z innymi kolorami, tak żeby Twoja stylizacja wyglądała na taką żywą, wesołą i po prostu świetną. Więc tak, naszą pierwszą propozycją do takiej e, pomarańczowej sukienki to chciałabym dodać do niej właśnie czerwoną, skórzaną kurtkę. I dlaczego tak? Ponieważ sugerując się właśnie kołem barw, jeżeli dodamy sobie taką czerwoną kurtkę, czyli kolor znajdujący się obok pomarańczowego na kole barw, to w tym momencie tworzymy sobie taką już harmonię w tej naszej stylizacji. I sama zobacz, że jak dodamy sobie tą kurtkę, to jak to wygląda? W tym momencie to jest tak ciepło, fajnie, wesoło, a dlatego, że tutaj te pigmenty w tych ciuchach, one są do siebie bardzo podobne. Ponieważ do tej kurtki, do tego czerwonego został dodany biały pigment, czyli jest ona w takim jaśniejszym troszkę odcieniu, tak samo jak ta sukienka. I dzięki temu mamy taką stylizację w połączeniu pomarańczowego i czerwonego. Znajdują się one, pamiętaj, obok siebie na kole barw i wygląda to tak spójnie, tak bardzo sympatycznie dla oka, że tak powiem. Jeżeli chcemy, żeby na przykład nasza stylizacja miała mocniejszy akcent pomarańczowy, to do tej stylizacji dodajemy sobie jakiś element. Ja tutaj akurat mam rajstopy, ale dodajemy sobie element w postaci pomarańczowego. I dlaczego właśnie taki też odcień? To jest również ciepły odcień, dodany, dodany został do niego biały pigment, więc ten odcień również jest taki jaśniejszy i cieplejszy. I w tym momencie tutaj, w takim, takim prosty, prostej linii zachowujemy sobie monochromatyczność, czyli trzymamy się tego jednego koloru, na którym chcielibyśmy budować naszą stylizację i dodajemy sobie jako taki fajniejszy, analogiczny akcent do tego po prostu czerwoną kurtkę. I tutaj też właśnie zaznaczam, jeżeli chcesz właśnie stworzyć sobie pomarańczową stylizację, nie musi to być sukienka, może to być koszulka, może to być, mogą to być spodnie, spódnica, cokolwiek.
I to jest właśnie moja pierwsza propozycja, żebyś sobie właśnie do takich pomarańczowych ciuchów dodała akcent czerwony. Dzięki temu będzie to wyglądać ze sobą bardzo spójnie, ponieważ trzymamy się właśnie tych dwóch kolorów na kole barw i tutaj wykorzystujemy sobie to monochromatycznie, więc wszystko jest ze sobą spójne. Moją drugą propozycją to do takiej już stylizacji stworzonej, gdzie naszą podstawą jest pomarańczowa sukienka, pomarańczowy element naszej stylizacji. Kolejnym elementem, jaki tutaj mamy, to jest czerwona kurtka skórzana. To może być cokolwiek, mogą być jakieś dodatki. Ale jeżeli chcemy postawić nie na monochromatyczność w odcieniu pomarańczowym, to śmiało możesz wykorzystać czerwony. I tutaj znów jest ta sama sytuacja, czyli pigment w tych rajstopach jest taki biały, jest taki ciepły, jest taki czysty, jaśniejszy, więc w tym momencie, jak sobie to połączymy, to nasza sukienka pomarańczowa jest, jest naszą podstawą, jest podstawą naszej stylizacji. Natomiast ta kurtka i te rajstopy tworzą taki spójny element ze sobą i nadal trzymamy się tych dwóch kolorów, które znajdują się obok siebie na kole barw. Tutaj możesz sobie śmiało to mieszać. To nie muszą być czerwone rajstopy. To może być właśnie czerwona szminka, to mogą być czerwone buty, to może być cokolwiek i wtedy tworzysz sobie taką fajną klamrę u siebie w stylizacji, że trzymasz się tych właśnie dwóch kolorów, które znajdują się obok siebie, analogicznie. Fajnie to wygląda, fajnie się to ze sobą łączy, trzymasz się jednych odcieni i tonów tych, tych kolorów i wszystko to ze sobą tak idealnie gra. W tym momencie wyrzucamy sobie tą czerwoną kurtkę i sugerujemy się już innym kolorem. Tutaj już będziemy sobie łączyć to troszkę w inny sposób. Bierzemy sobie oczywiście jako podstawę naszej stylizacji pomarańczowy kolor, ale do tego użyjemy sobie koloru fioletowego. I teraz kolejna ważna rzecz, na jaką musisz zwrócić uwagę, to żeby kolory w Twoich dodatkach, które chcesz dodać sobie właśnie do tego pomarańczowego, były zgodne z tym pigmentem, który jest w pomarańczowym elemencie Twojej stylizacji. Czyli na przykład mamy tutaj dwa kolory fioletowe. I jak sama możesz zobaczyć, jeden jest ciemniejszy, drugi jest jaśniejszy. I w tym momencie mogłabyś sobie pomyśleć, że to jest bez różnicy. No ale na przykład, jeżeli dodamy sobie takie jaśniejsze, taki jaśniejszy pigment, taki jaśniejszy element fioletowy, wygląda to fajnie, ale jednak gdzieś tam jest to takie bardzo płaskie, bardzo jasne. Ale w momencie, jak zamienimy sobie te rajstopy na takie w ciemniejszym odcieniu, to już tworzy nam to taki mocniejszy element. I jeżeli tutaj zależy Ci oczywiście Żeby to było gdzieś tam stonowane, czy, czy chciałabyś zachować jednak tą taką jaśniejszą stronę, to jak najbardziej używaj sobie tych takich jaśniejszych dodatków, jaśniejszych pigmentów, ale kiedy chcesz stworzyć taką bardzo mocną stylizację, taką, że po prostu bardzo mocny kontrast jest między Twoimi elementami garderoby, to wtedy używaj sobie właśnie takich mocnych akcentów, jak tutaj. Sukienka jest właśnie w takim jaśniejszym odcieniu, ma dodane dużo białego pigmentu, jest taka jaskrawa, jest jaskrawym pomarańczowym, ale jako taki stonowany element do tego dodajemy sobie właśnie takie ciemniejsze, fioletowe rajstopy. I dzięki temu góra naszej stylizacji nie odwraca uwagi od dołu, a też na odwrót, dół nie odwraca uwagi od góry. I znów to samo, jeżeli chcesz właśnie połączyć taką stylizację, łączyć ze sobą pomarańczowy i fioletowy, to, to znowu nie muszą być rajstopy, to nie muszą być, to nie musi być taki duży element Twojej stylizacji. To może być właśnie na przykład torebka, to mogą być kolczyki, które sobie założysz, to mogą być okulary, które ubierzesz, opaska na włosy, cokolwiek. I w tym momencie już nie trzymamy się tej bezpiecznej przestrzeni, gdzie mamy właśnie koło barw i trzymamy się pomarańczowy i czerwony. Tutaj już idziemy sobie troszkę w taką bardziej szaloną stronę, czyli wykorzystujemy sobie właśnie kolor, który znajduje się troszkę dalej od pomarańczowego na kole barw, ale nadal jest ze sobą spójny. Trzecią moją propozycją wykorzystania pomarańczowego koloru w Twojej stylizacji będzie połączenie go z kolorem, który znajduje się naprzeciwko, czyli tak, tak zwana harmonia dopełniająca. I tutaj wykorzystujemy sobie kolor niebieski lub pochodny jego turkusowy. I tutaj na przykład zobacz, mamy właśnie taką pomarańczową sukienkę i dodamy sobie do tego takie niebieskie buty. To jest taki właśnie element z odcienia niebieskiego z dodanym czarnym pigmentem. I dlatego to ze sobą tak gra, ponieważ tutaj ta stylizacja jest bardzo mocnym akcentem. Tutaj dodajemy sobie jako element, czyli właśnie jako buty, troszkę w ciemniejszym odcieniu niebieskiego i tworzy nam to taki kontrast, ponieważ dodając te buty, które jako kolor znajdują się naprzeciwko pomarańczowego na kole barw, to jest to takie, takie, taki przytup, takie mocne tupnięcie właśnie tym kolorem, że gdzieś tam jednak trzymamy się tych zasad harmonii, łączenia tych kolorów, żeby to wyglądało ze sobą dobrze. I kolejną taką propozycją właśnie z tej kontrastowej, to możesz sobie użyć do takiej stylizacji taki kolor, czyli turkusowy. Czyli dodajemy sobie właśnie taki element jak turkusowy, który jest właśnie pochodnym niebieskiego i to też wygląda po prostu świetnie. <laughs> Co mogę ukrywać? No taka jest harmonia. Ja, nie, nie ja to wymyśliłam, ja to tylko Tobie przedstawiam, ale bardzo mi się to podoba. I w tym momencie sama zobacz, jak to wygląda.
No wygląda po prostu genialnie. I kto by pomyślał, że pomarańczowy z turkusowym czy z niebieskim będzie tak świetnie wyglądał? No proszę. I to są po prostu podstawy łączenia ze sobą kolorów. To jest harmonia dopełniająca, to są harmonie właśnie z kolorami pochodnymi, analogicznie, monochromatycznie. I widzisz sama, jak z jednej sukienki możesz stworzyć trzy różne stylizacje. Wykorzystanie tylu kolorów w swojej stylizacji nie jest ciężkie. Wystarczy właśnie opierać się na tym kole barw, które no, nie jest Twoim wrogiem. Ono ma Ci pomóc, ono jest Twoją ściągawką i możesz się na nim dowoli opierać, kombinować, bawić się i trzymać się właśnie tych zasad, które mamy, tych harmonii, które już wcześniej Ci przedstawiłam, żeby właśnie mieszać ze sobą kolory. Mam nadzieję, że troszkę Ci to pomogło i będzie Ci teraz łatwiej łączyć ze sobą te kolory, wykorzystywać je w swoich stylizacjach na co dzień, do pracy, na sesję zdjęciową. Bardzo się cieszę, że byłaś dzisiaj tutaj ze mną i widzimy się w następnym filmie.